Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was recenzję sponsorowaną tylko w ramach środowych szybkich strzałów. Jest to publikacja doktora Aleksandra Olecha, Grupa Wagnera w Afryce. Mm, oceniłem ją na osiem na dziesięć. Moim zdaniem ma dużo mocnych stron i fajnych momentów, ale również zdarzają się tam słabsze fragmenty polegające trochę na tym, że w sumie jest to publikacja, jakiś P D F internetowy, bardziej skierowany do ym, osób odwiedzających Defense dwadzieścia cztery i to sprawia, że wszystko jest troszkę po łebkach, ma się czasem wrażenie, że się czyta podręcznik, ale i tak jest to dawka solidnej wiedzy, której pewnie w inny sposób bym nie uzyskał, dlatego osiem na dziesięć zachęcam na YouTube do sięgnięcia po całą recenzję. Jeśli chcecie wygrać bon do Empiku, to wystarczy, że będziecie komentować na kanale społeczności, a jeśli chcecie zadać pytania autorom, w tym na przykład doktorowi Piotrze Napierale, który będzie już w tą, w ten poniedziałek, to też zapraszam na kartę społeczności. I to już wszystko. <laughs> Dzięki. Cześć.